Cześć. Dzisiaj jest 1 maja i postanowiłem, że pokażę Wam dzisiaj 5 miejsc na krakowskim Podgórzu, które są związane z II wojną światową. Nie będą to tylko miejsca takie dokładnie związane z jakimiś wydarzeniami, ale także relikty, które zachowały się wiele lat po wojnie i stoją do dziś. Przechodzimy koło nich może nawet codziennie i tak naprawdę nie zwracamy na nich uwagi i nie wiemy, co to jest, po co to powstało. Dzisiaj pokażę Wam, po co to powstało, w jakim celu i do czego służyło. Jestem dzisiaj ubrany w strój panczenisty kolarza, ponieważ w pewnym sensie jest to wycieczka rowerowa. Pierwszy relikt, który chciałbym Wam pokazać, znajduje się dość blisko. Jesteśmy tutaj pod gmachem Urzędu Miejskiego w Krakowie na Podgórzu na ulicy Wielickiej. Natomiast pierwszy relikt, który chciałbym Wam pokazać, znajduje się w tamtą stronę. Ruszamy. Oto pierwsze miejsce dzisiejszej wyprawy. Za mną znajduje się stacja kolejowa Kraków-Płaszów. Nawet widać, pociągi stoją. Natomiast to, co nas dzisiaj interesuje, to jest ten kamienny blok. Jest to betonowy prostopadłościan, prawdopodobnie z 1944 roku, z dziurą, o tutaj widać, taką trójkątną dziurą na umieszczenie ładunku wybuchowego. Jest to niemiecka zapora przeciwpancerna. Obiekt został wybudowany przez Niemców w 1944 roku. Takie zapory pozwalały na szybkie zamknięcie przejazdu. Aby zablokować drogę, należało wsadzić ładunek wybuchowy lub po prostu rozbić ściankę podtrzymującą słup od strony toru i cała konstrukcja spadała tutaj na tory i zamykała przejazd. Znajdziemy takie zapory przy wszystkich wiaduktach ważniejszych nad ulicami.
No, dostanie się tutaj w warunkach wiosenno-letnich graniczy naprawdę z wytrzymałością. Przebić się przez tą łąkę pełną pokrzyw, ponieważ jak widzimy, znajduje się tutaj ten nasz słup na takiej skarpie. No nic, ja się będę starał stąd jakoś wyjść, tak żeby się już do końca nie poparzyć. I zapraszam Was, no właśnie, jedzie pociąg. Zapraszam Was na miejsce drugie naszej wycieczki. Drugi przystanek naszej wycieczki rowerowej to jest ulica Dębowskiego. Za mną jest szkoła podstawowa numer 29, ale to nie szkoła jest celem mojej wyprawy, ale budynek, który znajduje się dokładnie naprzeciwko niej, czyli Dębowskiego 7. Na elewacji tej kamieniczki z lat 20. XX wieku zachowały się relikty oznaczeń LSR, czyli LuftSchutzRäume. Doskonale zachowane do dziś oznaczenia wskazują drogę do schronu przeciwlotniczego. Umieszczane były przez ludność pochodzenia niemieckiego na ścianach budynków. Te oznaczenia miały wskazywać drogę ludności cywilnej do schronów przeciwlotniczych. W tym przypadku tutaj prawdopodobnie miały to być po prostu piwnice. Tutaj obowiązkowo w kolorze białym widać litery NA, czyli Notausgang, czyli to są oznaczenia wejść ewakuacyjnych i w razie zawalenia takiego budynku, na przykład w wyniku nalotu, miały wskazywać ekipom ratunkowym przybliżone miejsce wejścia do schronu. Oznaczenia powstały prawdopodobnie w roku 1944 zarządzeniem władz niemieckich. Oznaczenia były malowane obowiązkowo w kolorze białym. Takie oznaczenia były malowane w wielu miejscach w Krakowie. W większości w dzielnicach, gdzie zamieszkiwali niemieccy żołnierze i niemieccy cywile. Największe chyba skupisko znajduje się na ulicy Józefitów. Będzie na ten temat oddzielny filmik, jak tylko pojawi się na kanale, no to będzie gdzieś tu link. Cóż mogę powiedzieć? Kraków nie był tak bardzo zburzony jak Warszawa, więc wiele rzeczy tutaj przetrwało. Natomiast nie zmienia to faktu, że przecież powinny te budynki być wyremontowane, to powinno być zamalowane, natomiast oznaczenia w dalszym ciągu są. To jest ciekawe. Dobrze, tymczasem ruszamy na trzecie miejsce.
Trzeci punkt naszej wycieczki związany jest z reliktami śladów po kulach. Ślady znajdziemy głównie na północ i na zachód od centrum Krakowa, a jest to związane z działaniami Armii Czerwonej w 1945. Mur przy Ogrodowej, koło galerii Kościuszki 30, Róg Worcella i Pawiej, Krzywa 12, Rzemieślnicza 7 i znajdująca się na Podgórzu ulica Piwna 7A. To nasz cel dzisiejszej podróży. Co ciekawe, w większości przypadków dziury powstałe po ostrzale widać na wyższych kondygnacjach budynku. Jest to związane z zawziętością i gwałtownością walk, które się tutaj odbyły. Prowadzone jest na ulicy z bliskiej odległości, dodatkowo strzał z broni maszynowej, która dawała duży rozrzut. Żołnierze byli niedoświadczeni, nerwowi, a te nerwy spowodowały, że dużo strzałów było niecelnych. Chodziło zresztą o wywołanie jakichś efektów paniki. Mur przy Ogrodowej koło galerii, ulica Kościuszki 30, Róg Worcella i Pawiej koło galerii, Krzywa 12, Rzemieślnicza 7 i właśnie Piwna 7. To są miejsca, w których widoczne są ślady po kulach. Jeżeli uda mi się odwiedzić jeszcze któreś z tych wymienionych miejsc, to też link będzie tutaj gdzieś na górze. A my tymczasem idziemy do czwartego punktu naszej wycieczki. Jak odjeżdżałem z Piwnej 7, akurat byłem świadkiem, kiedy szła matka ze swoją córką tak na oko 6-7-letnią. Zatrzymały się na chwilę przed tej kamienicą i matka powiedziała: zobacz, to są ślady po kulach. Czyli jednak są ludzie, którzy mają świadomość, co tam się działo i te dziury to nie powstały w wyniku tego, że po prostu tynk odpada ze starości, tylko właśnie dlatego, że tam trwały bardzo ciężkie walki o miasto Kraków. A my tymczasem jesteśmy już w miejscu czwartym, Góra Świętego Benedykta, i za nami gdzieś w tle powinny być ruiny fortu Święty Benedykt. Natomiast nie to chciałem pokazać. To, co chciałem pokazać, znajduje się tam za nami z tyłu. Chodźmy bliżej, żeby zobaczyć ten relikt.
Tutaj widać szkołę podstawową 29, gdzie z przodu byłem, jak pokazywałem drugie miejsce, czyli oznaczenia schronów. Tutaj za szkołą jest dość obszerna polana. Tutaj widzimy ludzie chodzą z psami, tam jest kościółek Świętego Benedykta, tutaj jest fort. Natomiast tutaj mamy coś takiego. Widzimy, że obecnie ludziom służy za grilla, za miejsce na rozpałki. Tam jest drugi. Tutaj gdzieś jeszcze w trawie jest trzeci. Co to jest? Tam byliśmy. Tutaj widać, że ten jest dużo lepiej zachowany, chociaż też widać, że impreza tu się jakaś odbyła. Że widać, że relikt zyskał drugie życie. O, tam widać w oddali, o tutaj widać, że jest trzeci. Ten tutaj jest na jakby takiej podmurówce. Widać, tu się zachował taki fragment jeszcze. O, że tutaj jakby jakiś taki betonowy wał był. No ale do rzeczy. Co to jest? To jest podstawa pod baterie przeciwlotnicze FLAK 7,5 cm 97F. Widać, że tutaj były trzy takie stanowiska, a przynajmniej trzy podstawy się zachowały. To prawdopodobnie z tego miejsca zostały oddane ostatnie serie do Liberatora, który spadł na Zabłociu. Był to Liberator numer seryjny KG 933P ze 179 Dywizjonu RAF, dowodzony przez Flying Lieutenanta Wrighta. Planuję nakręcić generalnie oddzielny filmik o katastrofie tego Liberatora na Zabłociu. Tak w skrócie tylko powiem, że samolot kapitana Wrighta dokonywał zrzutu na placówkę NIDA 504 położoną 28 km od Piotrkowa koło wsi Górale. W drodze powrotnej zestrzelony przez ciężką artylerię, prawdopodobnie właśnie stąd, rozbił się na Zabłociu. Trzech członków załogi poległo, trzech zaginęło, natomiast jeden radiotelegrafista ocalał.
Zanim udamy się do piątego, chyba najbardziej znanego i największego miejsca reliktu II wojny światowej, jeszcze chciałem pokazać takie zdjęcie poglądowe, jak mniej więcej wyglądała ta bateria na tej podstawie. I zapraszam na piąte i zarazem ostatnie miejsce naszej dzisiejszej wycieczki. Przed nami ostatni, piąty punkt naszej wycieczki, ale zarazem chyba najbardziej znany, czyli pozostałości byłego obozu koncentracyjnego Kraków-Płaszów. Nie ma chyba krakowianina, który by nie wiedział o istnieniu tego obozu. Teren jest ogólnodostępny. Za dużo tutaj nie zostało reliktów, ale to, co zostało, zresztą sami zobaczcie. Tutaj akurat miasto zadbało o tablice informacyjne w dwóch językach, w polskim i w angielskim, oraz ze zdjęciami archiwalnymi. Tutaj możemy przeczytać, że przy ulicy Jerozolimskiej, czyli akurat w tym miejscu, znajdowała się brama główna. Z drugiej tablicy możemy dowiedzieć się, że po prawej stronie za bramą główną stał drewniany budynek komandytury w kształcie podkowy. Mieściły się w nim biura admiralicji obozowej. Na dziedzińcu odbywały się apele załogi obozu. Na wprost komandytury stał budynek koszar załogi. Zaraz, a czasem nie widać tego budynku tutaj. Na tym zdjęciu to czasem nie był ten budynek. Może był. No bo to by się zgadzało po prawej stronie od wejścia. Natomiast z mapy, którą pokażę za chwilę, wynikałoby, że ten albo ten budynek mieściły centralę radiostacji, centralną radiostację. Tu albo tu prawdopodobnie. Dobrze, chodźmy dalej. No to i trzecia tablica dedykowana hali pogrzebowej, powstałej w 1932 roku. Natomiast w czasie istnienia obozu była używana jako budynek gospodarczy. Były tam m.in. stajnie, chlewy i królikarnie. W czerwcu 1944 Niemcy wysadzili halę główną i boczne. Natomiast pozostałości w takiej formie są do dziś.
O, a tutaj z boku znajduje się mapa obozu. Tutaj czerwonym zaznaczone są granice, gdzie ten obóz się znajdował. My jesteśmy tutaj. O, jest tutaj między innymi zaznaczony budynek, tak zwany Szary Dom, który był karcerem tutaj. Natomiast co ciekawe, nie ma tutaj oznaczenia czerwonego domu, który znajduje się tutaj, czyli willi komendanta obozowego. O, może dlatego, że została willa zakupiona przez prywatnego właściciela i nie wyraził zgody. To jest stara mapka, która była tutaj wcześniej. No i widać, że tutaj jest czerwony domek zaznaczony i tutaj pod trójką jest centrala telefoniczna. Czerwony kolor oznaczy, że budynki są zachowane. Kolor taki pomarańczowy oznacza, że pozostały fundamenty lub ruiny. Natomiast tutaj znajduje się piąta tablica informacyjna, nowa, tam za drzewem jest czwarta, najpierw zobaczymy sobie piątą. Tutaj jest opisana po prostu historia obozu koncentracyjnego Płaszów. Tablica numer 4 i tak zwany Szary Dom. Budynek mieszkalny pracowników cmentarza gminy żydowskiej. Natomiast po założeniu obozu w 1942 znajdowały się tu mieszkania załogi, biura, a w piwnicy karcer obozowy. Podobno do dziś dzień w piwnicach budynku zachowały się napisy sporządzone przez więźniów. Tablica numer 6. Kamieniołom. Na terenie obozu znajdowały się dwa kamieniołomy. Jeden tutaj, obok szarego domku, który jest tam, a drugi chyba bardziej znany to jest Liban, tam za drzewami na wzgórzu. Numer 7. Plac apelowy. Apele odbywały się dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Sprawdzano stan liczebny obozu, sprawdzano zgony, załoga kontrolowała ilość więźniów wychodzących i wracających z pracy. Na tym placu odbywały się również egzekucje. Tam jest numer 8 tablica, czyli tutaj, dotycząca cmentarza żydowskiego. No tam nie będziemy jechać. Mnie bardziej interesuje ten obszar, ponieważ dowiedziałem się, że tutaj zostały odsłonięte ruiny baraków. Sprawdźmy zatem, co się kryje pod dziewiątką, dziesiątką, jedenastka to jest brama wjazdowa. No zobaczmy jeszcze dziewiątkę i dziesiątkę.
No właśnie, numer 9. Obszar gospodarczy. Za barakami mieszkalnymi mieściły się obszar gospodarczy, kuchnie, piekarnie, chłodnie, pralnie, latryny i tak dalej. Czyli według mapy, skoro jesteśmy tu, o, tutaj powinny być te baraki, czyli gdzieś tam. No nie widzę, żeby coś tu było. No, za chwilę podjedziemy bliżej, to zobaczymy dokładnie. Zobaczmy jeszcze dyszkę tam. A to numer 10, czyli szczotkarnia. Dzieci, których w obozie było około 300, pracowały głównie przy produkcji szczotek. 14 maja 1944 roku mimo wszystkie dzieci zostały wywiezione transportem do Auschwitz. Z drugiej strony jest mapa. Tutaj. Czyli jesteśmy tu. 11 to jest brama wjazdowa. Natomiast tutaj znajdują się pomniki. Ten obszar to jedno z miejsc egzekucji, tak zwany Cipowy Dołek. Lub tak bardziej bez wulgaryzmów C-dołek. Natomiast tutaj znajdowała się Hagórka, czyli drugie miejsce egzekucji. No to sobie sami dopowiedzcie, jak naprawdę się nazywała. Dobrze. Sprawdźmy może. Poszukajmy tutaj w tym obszarze jeszcze tych baraków, ruin w zasadzie. I będziemy wracać. No i faktycznie są tu między drzewami jakieś takie nierówności, ale takie regularne, tak, czyli widać jest uskok, potem tu jest jakieś wgłębienie. O, chyba jakieś zwierzątko spłoszyłem. Tutaj znów widzimy otwór. Jakieś tutaj bloki takie kamienne, znane z filmiku na temat ruin parowozowni w Radomiu. Tutaj widać też jest jakiś taki kawałek bloku. Natomiast jak sobie zejdziemy tutaj niżej i przejdziemy w tę stronę, to widzimy dość taki długi obszar Nie wiem, czy to miała być podmurówka, czy jakiś taki wał, okop. No jest to w każdym razie dość długie, także czyżby to były te podmurówki, baraków, których poszukiwałem. Jednak zajrzałem na ósemkę. Tutaj z jednej strony obszar mieszkalny. Tutaj widać ten obszar placu apelowego, czyli to, co widzimy tutaj. Natomiast z drugiej strony właśnie cmentarz żydowski. Niemcy rozpoczęli budowę obozu, niszcząc groby oraz niwelując teren. Przy północnym ogrodzeniu cmentarza znajduje się masowa mogiła, miejsce pochówku około 2000 Żydów, ofiar likwidacji krakowskiego getta. Natomiast to, co zostało z cmentarza, widzimy tutaj. Jak widzimy, z cmentarza faktycznie nie zostało wiele. Z nagrobków nic nie można odczytać, nie zachował się praktycznie żaden nagrobek, żeby było wiadomo, kto jest tam pochowany. Tutaj jest jakiś taki większy fragment, ale nie. Tutaj też nic nie ma. No niestety. O, tam chyba coś jest. No to chyba jedyny nagrobek. A oto i czerwony domek. Jak widać, odkupiony przez prywatnego właściciela, został wyremontowany i w zasadzie tylko bryłą przypomina starą willę komendanta. Dlatego też prawdopodobnie nie został umieszczony na mapach obozu. I tym akcentem kończymy naszą wycieczkę po Podgórzu Krakowskim i reliktach po II wojnie światowej. Jeżeli Wam się podobało, to prosiłbym o sygnały, lajki, dzwoneczki i takie tam. <laughs> Natomiast no, jest jeszcze pora wczesna, także ja jeszcze pojadę sobie na Zabłocie, żeby zrobić odcinek o Liberatorze, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.